Siema. Film nagrywam. Witam, kurwa, nie wiem czy w serii, ale w pierwszym filmie z Minecrafta, a z czego, no ta. Na datapaku chunklock. Na czym on polega? Zaprezentuję. Wystarczy zebrać dirta, tak? Tutaj bierzemy dirta, rzucamy. Mamy odblokowany chunk. No i na tym to polega, że żeby odblokować kolejne chunki, to trzeba będzie rzucać wymagane do tego przedmioty, tak. Czy będzie to seria? Nie wiem. Może się okaże, że zrobię jeden film i to wszystko pierdolne. Nie wiem. Postaram się to jakoś zmontować, będę pierwszy raz w życiu montował, także zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy to wyjdzie. Jak to nagrywam, jest piętnasta trzydzieści trzy jedenastego sierpnia. No i nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że się to będzie fajnie oglądać. Nie spodziewam się tu jakiegoś super crazy TikTok montażu, jak robią wszyscy, bo, bo nie umiem, nie? Także tego. No. No co mogę powiedzieć? Zaczynamy, no. Kurwa. <laughs> Ja pierdolę. No, także tak, w tym filmie raczej będzie tylko pierwsza noc, zakładam jakieś tam podstawowe zbieranie rzeczy i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie lajka. Suba nie proszę, bo szkoda, kurwa. Szkoda subskrybować ten kanał. Łapkę możesz napisać. Co, co ja pierdolę, łapkę napisać? Ja pierdolę. Łapkę możesz dać, komentarz możesz napisać, nie wiem, jeden, coś. Chuj mnie to obchodzi. Także dobra, no zaczynamy, nie? Pewnie jak ogarnę w montażu, jak to robić, to później będę pewnie komentował, co robię. I guess. Najpierw ściąłem pierwsze drewno, potem zebrałem dirta i odblokowałem kolejnego chunka, postawiłem crafting i zrobiłem sobie kill off. Potem wskoczyłem do najbliższej jaskini, jaką zobaczyłem, i zacząłem kopać kobla i węgiel. Pewnie niewiele osób to interesuje, ale chcę, żeby materiał był trochę dłuższy, więc po prostu wam to jakoś zajebiście przyspieszę. I w momencie, gdy kończyłem kopać, postanowiłem zebrać okorowane drewno, ponieważ ono było wymagane do kolejnego chunka, które potem odblokowałem.
Po odblokowaniu chunka zabiłem znajdującą się na niej świnię, która będzie potem źródłem mojego jedzenia. Od razu potem skraftowałem też piec i zacząłem przepalać to mięso, a potem poszedłem dalej eksplorować jaskinię. Oczywiście wiadomo, jak to ja zapomniałem zrobić pochodnie i musiałem się cofnąć. Od razu po wejściu do jaskini zauważyłem żelazo i je wykopałem. Bardzo dobrze, że je znaleźliśmy, bo pomoże mi później generalnie w walce z mobami i tak dalej. No wiadomo, żelazo jest fajne. Oczywiście wiadomo, tutaj dalsza część kopania, wam też to przyspieszę aż do momentu wyjścia z jaskini. Następnie wyszedłem na chwilę z jaskini, przepalić żelazo i skraftować dębową płytkę naciskową, która była potrzebna do odblokowania dalszej części jaskini, która była po prostu na zablokowanym chunku. Potem wiadomo, dalsza część kopania, więc dalej timelapsik. Potem wyszedłem z jaskini odebrać już przepalone żelazo i stworzyłem sobie kilof. W międzyczasie jak żelazo się przepalało, to poszedłem wykopać brzozowe drewno, które było potrzebne do odblokowania kolejnego chunka, które się tworzy z czterech pni brzozowych. W międzyczasie potem zbierałem materiały, żeby odblokować kolejne chunki, które prowadziły w stronę jeziora. Ponieważ skraftowałem sobie wiadro i potrzebowałem wody, jak się okazało, będzie ona później w jaskini. Zabiłem potem owce, aby znowu zdobyć jedzenie i zauważyłem tą wielką dziurę. Oczywiście, no, <laughs> musiałem do niej wskoczyć, wiadomo. Zebrałem potem swój crafting i piec do ekwipunku i poszedłem eksplorować tamtą jaskinię. Znalazłem tam trochę żelaza i odkryłem, że prowadzi ona całkiem głęboko. Dobrze wiedzieć. Ogólnie potem okazało się, że moby mogą przechodzić przez zablokowane chunki, a gracz nie, co może w przyszłości mi bardzo ułatwić na przykład sprowadzanie zwierząt do tworzenia farm i tak dalej.
Zabijając tą świnię, kończę dzisiejszy film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić, tak jak wcześniej mówiłem, łapkę w górę albo w komentarzu napisać jeden czy coś. A więc żegnamy się. Do następnego. Nara.